Witam Was serdecznie, kochani, na moim kanale. Zapraszam dzisiaj do obejrzenia, do wysłuchania czytania tarota. I właściwie nie tylko tarota, bo i jedno czytanie będzie z kart Lenormand na miesiąc czerwiec 2021. Kochani, dzisiaj z tematem, co przyniesie mi czerwiec, czego mogę spodziewać się w czerwcu, jakie ciekawe informacje, ewentualnie nieciekawe, mogą w czerwcu do mnie dojść. Z taką intencją będę dzisiaj czytać karty. Kochani, jest cztery talie. Pierwsza, druga, trzecia i czwarta. I proszę wybrać intuicyjnie, z której talii będzie czytanie dla Was. Jedna z tych talii jest talią kart Lenormand. Teraz nie powiem, która to talia. Zobaczycie podczas czytania. Ok, a teraz przechodzimy już do wróżb na czerwiec. Zaczynamy od talii numer 1. Co przyniesie czerwiec? Jakie informacje? Czego można się spodziewać w czerwcu? Na co zwrócić uwagę? Kochani, osoby, które wybrały tą talię, taka informacja dla Was jest, że w czerwcu przede wszystkim trzeba zwrócić uwagę na swoją energię, na swoje zdrowie. Może być tak, że pewne rzeczy takie niedoleczone odezwą się Wam i tutaj karty pokazują, że trzeba będzie się z tym zmagać. Ważna jest też tutaj taka dla Was informacja, żeby nie zostawiać niczego na później. Macie plany, macie konkretne cele, dobrze by było zacząć to realizować. Jeżeli będziecie czekać, aż samo to coś się wyjaśni, to tutaj karty pokazują, że może przejść Wam koło nosa bardzo fajne możliwości. Pewne tutaj tajemnice odkryjecie w miesiącu czerwcu. To tak jakby informacje, które dotyczą Waszej rodziny albo Waszych bliskich, osób z Wami spokrewnionych. W miesiącu czerwcu takie, nazwijmy to, niespodzianki mogą Was czekać. To tak jakby coś ktoś przed Wami ukrywał i tutaj w tym miesiącu czerwcu po prostu macie szansę się dowiedzieć. Kwestia tutaj finansowa. Karty ostrzegają przed wydawaniem nadmiernych pieniędzy.
Tutaj w tym miesiącu dobrze by było, żebyście troszkę zaczęli liczyć, ile wydajecie. I zwróćcie uwagę, albo inaczej zastanówcie się dwa razy, zanim weźmiecie jakiś kredyt, dlatego że karty tutaj pokazują, że nie będzie to dla Was korzystne. W relacjach tutaj mam wrażenie, że w relacjach niewiele może się zmienić w miesiącu czerwcu, natomiast karty mi pokazują nowe znajomości, nowe spotkania, czas takich miłych, miłych rozmów, tak to w ten sposób nazwę. Ok, moi drodzy, takie ogólne informacje dla Was na miesiąc czerwiec. Ja Wam życzę dużo, dużo dobrego i pozdrawiam. To była talia numer 1. Zobaczmy talię numer 2. Jakie informacje przyniesie dla Was czerwiec? Czego możecie spodziewać się w miesiącu czerwcu? Na co należy zwrócić uwagę? Osoby, które wybrały tą talię, tutaj na dzień dobry pojawia się energia gwiazda dla Was. Jest to karta ochronna, karta, która pokazuje, nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. I w tym miesiącu czerwcu właśnie trzeba taki optymizm gdzieś wydobyć z siebie. Dlaczego? Dlatego, że mam wrażenie, że chwilami możecie mieć pod górę i tutaj pozytywne podejście do sprawy pozwoli Wam łagodniej przez to przejść. Jeżeli planujecie na miesiąc czerwiec jakieś wyjazdy, przeprowadzki, tutaj dobrze by było plan B zrobić. Dlaczego? Dlatego, że karty pokazują, że mogą być jakieś opóźnienia. Sprawdźcie swój samochód, zobaczcie, czy wszystko tam działa, żeby nie było, że podczas podróży po prostu gdzieś odmówi Wam posłuszeństwa. Jeżeli planujecie, nie wiem, podróż samolotem czy pociągiem, zobaczcie, czy nie zostanie odwołany, jakby przygotujcie wcześniej właśnie sobie ten plan B. Tutaj karty także pokazują, że możecie wejść w konflikt z osobą na stanowisku, czyli z waszym szefem, ewentualnie z urzędnikiem, gdzie będziecie chcieli załatwiać jakieś sprawy. I tutaj karty zalecają daleko idący dystans. Nie wchodźcie w bezpośrednią konfrontację, dlatego że tutaj zakończy się to dla Was negatywnie. Jeżeli właśnie spróbujecie zdystansować się, jakby zrobić krok w tył, karty pokazują, że wtedy sytuacja sama powoli zacznie się korzystnie dla Was rozwiązywać.
W relacjach tutaj karty mi pokazują okres troszkę napięć, jakieś kłótnie, jakieś nieporozumienia. Ja bym powiedziała o drobnostki, o bzdury. I czy warto? No tutaj zostawiam Wam to do rozważenia. Generalnie miesiąc dla Was, mam wrażenie, zakończy się takim poczuciem, że wszystko jest na swoim miejscu, że właściwie nie muszę się, nie wiem, siłować, nie muszę nic robić, to powoli samo się wyjaśni. Jakby takie energie tutaj w tym miesiącu Wam się pokazują. Zawodowo jeszcze tutaj taka informacja, więcej zaangażowania. Jeżeli tutaj chcecie zmian, bo karty mi wskazują, że macie jakieś marzenia, jakieś plany, to tutaj więcej zaangażowania i dalej albo szerzej niż do tej pory to robiliście. Ok, moi drodzy, dziękuję ślicznie za wysłuchanie. Dużo dobrego Wam życzę. I zobaczmy talię, teraz będzie numer 3. To była numer 2. A teraz zobaczmy numer 3. Co przyniesie Wam czerwiec? Jakie informacje? Czego możecie spodziewać się w miesiącu czerwcu? Myślę, że taka informacja, nie wiem, czy Was to ucieszy, ale cierpliwość. Cierpliwość, która przyniesie, moi drodzy, zamierzony skutek. Wszelkie plany zawodowe, finansowe, sprzedaż, kupno, tego typu historie. Karty mi pokazują, że nie da się wszystkiego zrealizować, że niewykluczone, że trzeba będzie to przełożyć na inny czas albo wybrać coś innego. Niemniej jednak uważam, że korzystnie dla Was to się zakończy. Zawodowo dla Was nowy kierunek zawodowy. Karty mi to pokazują, możliwość podjęcia nowej pracy, ewentualnie nawet podjęcia drugiej czy jakiejś dodatkowej pracy dla Was. Także pieniążki mogą być nawet z dwóch źródeł dochodów. W relacjach tutaj karty mi pokazują dosyć trudny może być miesiąc, miesiąc rozczarowań. Niekoniecznie jakby ta druga strona może Was rozczarować. Może być tak, że Wy sami zrobicie coś, nazwę to głupiego albo nierozsądnego i wtedy może być tak, że ta Wasza relacja wejdzie w taki kryzys i trzeba będzie się zastanowić, czy rzeczywiście dalej iść razem. Osoby, które poszukują partnerstwa, nowa znajomość, nowy człowiek na Waszej drodze. Tutaj przede wszystkim mówię do kobiet. Jest możliwość wejścia w relację, jakby staje na Waszej drodze osoba o poważnych zamiarach. Jest szansa, że z tego będzie coś poważniejszego.
Kochani, uważajcie na emocje, uważajcie na takie stany gdzieś dołki, depresje, dlatego że w tym miesiącu czerwcu możecie mieć takie tendencje, jakby nawarstwienie się emocji poprzez to, że nie wszystko da się od razu zrobić. Jeszcze dodatkowo niektórzy z Was mogą mieć niefajne historie w związkach, może powodować, że tych emocji będzie bardzo dużo negatywnych. I co zrobić? Szukać relaksu, jakby dzięki temu zobaczycie wyraźniej to, co się dzieje w Waszym życiu i łatwiej Wam będzie podjąć konkretne decyzje. Ok, dziękuję ślicznie za wysłuchanie. Dużo dobrego Wam życzę. To była talia numer 3. A teraz zobaczmy talię numer 4. Talia numer 4 to są już nie tarot, a karty Lenormandy. I zobaczymy, co one tutaj mają Wam do przekazania. Karty Lenormandy tutaj mówią do Was przede wszystkim nowe osoby w Waszym otoczeniu, spotkania, rozmowy, znajomość może być przez internet, czyli w sferze tutaj uczuciowej, emocjonalnej bardzo piękne informacje. W tym momencie jakby nie widzę wejścia w jakieś konkretne relacje, bardziej na zasadzie przyjaciół, rozmowy z przyjaciółmi, wyjście gdzieś za miasto, także bardzo fajne chwile. Tutaj nowe wiadomości, nowy etap w Waszym życiu dotyczący Was samych. Niektórzy z Was, nie wiem, będą zmieniać dom, będą wchodzić w jakieś poważne relacje. Także konkretne decyzje będą się pojawiać w tym miesiącu i możliwości do zrealizowania. Tutaj podpisywanie jakichś umów jest także, więc tutaj jeżeli myślicie o nowej pracy, jak najbardziej jest szansa na podpisanie umowy, czyli nowa umowa o pracę. Ważne jest tutaj, żeby zwrócić uwagę na swoje otoczenie, na znajomości, bo tak jak powiedziałam, tych znajomości, tych spotkań może być dużo, natomiast mam wrażenie, że z niektórymi będziecie robić porządek. Po prostu będziecie je wymiatać tych, którzy nie są korzystni, a w to miejsce po prostu pojawią się nowe osoby. Miesiąc czerwiec dla Was, kochani, jakby w takich istotnych sprawach dotyczących Was samych, Waszego miejsca na tej ziemi, Waszej pracy, może być bardzo istotny, bo to tak wygląda, jakby to był nowy etap w Waszym życiu. I tego Wam życzę. Dużo dobrego.
Ok, moi drodzy, to były czytania ogólne dla Was na miesiąc czerwiec. Jeżeli mielibyście ochotę na takie prywatne czytania, serdecznie zapraszam. W opisie pod filmikiem są informacje, w jaki sposób zamówić u mnie poradę. Z tej strony już, z mojej strony już wszystko. <laughs> I życzę Wam dużo, dużo dobrego. Pozdrawiam.